Cześć i cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od Komiksów. Marcin Smugły. Dalej, dalej, dalej omawiamy wiosenny festiwal mangowy od studia J G. Przedostatni tytuł mi został, Medalist. Ale zanim przejdziemy do mangi, to szybko dodatki, dodatki. Standardowo duża karta festiwalowa za mangę, ogólna karta festiwalowa za to, że wszedłem i podwójny soft touch, który możecie dostać za to, że zakupiliście mangę od wydawcy. Ilość oczywiście dodatków ograniczona, aczkolwiek różnie z tym bywa, bo nie ukrywam, że czasami sobie nadrabiam jakieś starsze tytuły, które są już niedostępne w sklepach internetowych i sięgam po mangi do wydawcy i zdarza mi się czasami dodać dodatki, więc wszystko zależy, ile ich tak naprawdę stworzą, ile ich jeszcze mają. Pod obwolutą dostajemy śmieszne historie ze świata medalistów, które odnoszą się do bohaterów. Ja natomiast jeszcze Wam szybciutko powiem o samej serii. Jest to seinen manga sportowa przenosząca nas do świata łyżwiarstwa i przede wszystkim jest to ongoing, z tego co widziałem na Malu mamy dziesięć tomów wydanych. Zobaczymy, jak długo historia zostanie pociągnięta, czy się zamknie tak w okolicach piętnastu do dwudziestu tomów, czy będzie trwała, trwała i trwała. To nam czas pokaże. Zanim przejdę do opowieści o bohaterach, to chciałbym jedną rzecz zaznaczyć. Zresztą sama manga też o tym wspomina, iż łyżwiarstwo jest takim, można powiedzieć, oczkiem w głowie em, Japończyków i osoby, które pomimo wielu godzin pracy na lodowisku, pomimo talentu, nie osiągną odpowiednich wyników, nie pobiją rekordów, nie znajdą się w wąskim gronie najlepszych łyżwiarzy, kiedy przejdą na emeryturę sportową, spadają bardzo nisko w hierarchii, zajmują jedne z niższych szczebli, no i tak naprawdę zostają zapomnieni. I nie bez kozery o tym wspominam, bo na początku mangi poznajemy historię trenera. Mężczyzny, który co prawda dość późno wszedł w świat łyżwiarstwa, ale miał talent, dużo pracował i niestety tyle mu zabrakło. Tyle mu zabrakło, żeby osiągnąć odpowiedni tytuł, przez co o, można powiedzieć, że chłopina, kiedy zakończył karierę, odbija się od jednego miejsca do drugiego. I tak, no można powiedzieć, załamany swoim losem spotyka pewną dziewczynę. Dziewczynę, która pomimo przeciwności ze strony rodziców, kolegów, czy, czy nawet bym powiedział ogólnie powiedzieć środowiska, pragnie stać się łyżwiarką.
Odkrywa w niej potencjał, odkrywa w niej cząstkę siebie, odnajduje w niej, można powiedzieć, swoją poniekąd historię i postanawia ją trenować. Moi drodzy, dostajemy historię, w której to um, niedoszła gwiazda łyżwiarstwa, trener z dużą, e, z fajnym podejściem, z dużą ilością talentu postanawia wyszkolić ucznia. Ucznia, który jest bardzo, która jest, bo to jest dziewczynka, która jest bardzo pojętna i która ma zacięcie, żeby stać się mistrzem. Niestety przeciwnością jest wiek, środowisko, czy sobie poradzi, czy zdobędzie złoty medal, jak widać tutaj na karcie festiwalowej mangi, to zobaczymy. Ogólnie, moi drodzy, bo jest to historia rozwoju kariery dziewczynki. Czy będzie prosta, czy będzie wyboista, pełna zakrętów, to już pozostawiam Wam do odkrycia, jeżeli będziecie chcieli oczywiście wejść w ten tytuł. I tak przechodząc do wrażeń, mogę powiedzieć, że jest to naprawdę nieźle skrojony sportowy seinen, który kupił mnie przede wszystkim bohaterami, ich historią, ich przeżyciami. Kiedy są smutne chwile, kiedy widać, że coś się nie udaje, kiedy widać, że dziewczynka naprawdę bardzo mocno się stara i wbrew e, wyzwiskom, wbrew wyśmianiu przez kolegów, no stara się zdobyć przepustkę na lodowisko, łapie mnie to za serce. No, może to nie jest taki etap, że mam ochotę płakać z bohaterką i wyjść do księżyca jak mój pies, ale robi się mi przykro. Niekiedy są też momenty zabawne, kiedy widać, że jej idzie, poznaje kolejne sztuki, techniki, no i wtedy moje serce się raduje. I myślę, że to jest najfajniejsza i najmocniejsza strona tej mangi. Jeżeli chodzi o sam scenariusz, to pierwszy tom, można powiedzieć, jest takim wstępem do historii pod tytułem Od zera do bohatera, gdzie wbrew przeciwności jakoś, jakoś dziewczyna no, pcha się do przodu, widać, że ten los się do niej uśmiechnął. Ehm, Również w pierwszym tomie poznajemy, jak widzicie tutaj, bardzo zdolną uczennicę, która zobaczymy, czy będzie koleżanką, a może rywalką. To pokaże, to pokażą kolejne, kolejne mangi. No i tutaj jeszcze na sam koniec zaznaczę, że oprócz historii bohaterów, wchodzenia w ich buty, co jakiś czas dostajemy kilka kadrów, gdzie obserwujemy, jak wygląda świat łyżwiarski. I powiem szczerze, że dla mnie to było akurat fajne doświadczenie, bo akurat tym typem sportu mało się interesuję. Myślę, że w Polsce też nie ma za dużo fanów łyżwiarstwa. Jeżeli są, to bardzo Was przepraszam. Napiszcie w komentarzu, czy macie jakichś ulubionych um, sportowców, czy jeździcie może. No, chętnie sobie pogadam z wami, ja to niestety siatkarz jestem od zamiłowania. Um, no i właśnie też zobaczymy, czy będzie jakaś siatkówkowa manga, póki co koszykówka, póki co Seinen Grand Blue, ale to jest taka taki sport, nurkowanie w, w pewnym... Dobra, dobra, bo abstrahuję znowu za dużo. Ym, dobra, przechodząc do podsumowania. Przechodząc do podsumowania, fajny, ciepły, sportowy seinen i bardzo chętnie zanurzę się w tą historię. Chętnie ją bardzo sprawdzę, zwłaszcza jak rozmawiałem też ze znajomymi, którzy polecali mi sportowych mang Haikyuu. Bardzo będę też chciał za jakiś czas, kiedy będę nagrywał podsumowanie albo omówienie kolejnych tomów z serii Medalist, odnieść się również do tej sławnej koszykarskiej mangi. Zobaczymy, jak będzie wypadać i zobaczymy, jakie będą dalsze losy bohaterów. To wszystko. Ślicznie Wam dziękuję za dzisiaj. Wbijajcie na Facebooka Gostka od Komiksów, tam wrzucam informacje odnośnie kolejnych mang, o kolejnych filmów. Z tego, co planuję, to jutro chciałbym Wam przedstawić ostatnią mangę Krainę Klejnotów, a widzicie, do góry nogami mi się chwyciło. Kraina Klejnotów jutro i lecimy z moją kupką wstydu, bo ojejku, dużo tych mang mi się zrobiło. Oprócz tego wbijajcie na inne moje sociale, tam za niedługo Pyrkon, więc też będę wrzucał jakąś relację. I to wszystko. Ślicznie Wam dziękuję za dzisiaj. Słyszymy się. Trzymajcie się. Pa!